Boże Narodzenie to okres nadziei, pojednania i radości. To czas, kiedy staramy się być lepsi, kiedy wracamy myślą do tych, których nie ma przy nas, a którzy są nam szczególnie bliscy.
Życzymy Wam, drodzy mieszkańcy Nielepic i Młynki oraz okolicznych miejscowości, spokojnych, prawdziwie radosnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych uśmiechu, ciepła i wdzięczności za to, co mamy i czego doświadczamy.
Życzymy dużo dobroci, życzliwości, uśmiechu na twarzy i radości z każdego nadchodzącego dnia. Wiary w to, co przed nami.
Niech te radosne święta Bożego Narodzenia niosą ze sobą dużo ciepła i zrozumienia. Niech będzie to czas, który nas rozpromieni, napełni optymizmem i pozwoli odetchnąć od zgiełku codzienności, dzieląc swe serca i chwile między bliskich i przyjaciół.
Niech w waszych sercach zagości radość, pokój i zgoda, której źródłem jest nowonarodzona dziecina.
Życzymy także, by nadchodzący nowy rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przyniósł wszystko to, co najlepsze, by dał szansę zrealizowania planów osobistych i zawodowych. Szczęśliwego i bezpiecznego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Wesołych świąt!